W psalmie 124 Dawid pyta: gdyby Pan nie był z nami, niechże powie Izrael, gdyby Pan nie był z nami, gdy ludzie powstali przeciwko nam, to byliby nas pożarli żywcem. Gdy płonęli gniewem przeciwko nam, to byłyby nas zalały wody, potok zatopiłby nas. To przeszłyby nad nami wody wezbrane. Błogosławiony Pan, który nie wydał nas na łup zębom ich. Dusza nasza jak ptak umknęła z sidła ptaszników. Sidło się podarło, a myśmy wolni. Ratunek przed tymi wszystkimi ludzkimi zasadzkami Dawid bez żadnego wahania widzi w Bogu. To Bóg jest gwarantem zwycięstwa. To Bóg jest źródłem pomocy. To Bóg wreszcie jest pewnością na przyszłość. To On gwarantuje zwycięstwo, to On gwarantuje wyjście z wszelkich opałów i tarapatów. Niezależnie jak bardzo gromadziłyby się czarne, złe chmury nad nami. Niezależnie od tego, jak bardzo źli ludzie by stroszyli się i próbowali nastraszyć nas swoją potęgą. Warto jednak odpowiedzieć sobie na pytanie, dlaczego Dawid tak bezgranicznie, tak w pełni ufał Bogu, że wyprowadzi go z tych wszystkich zagrożeń. Przeczytałem ten psalm do przedostatniego wersetu, a ostatni brzmi następująco. Pomoc nasza w imieniu Pana, który uczynił niebo i ziemię. Tu znajdujemy odpowiedź, dlaczego Dawid tak bez wahania powierzał swoją przyszłość Bogu. Dlaczego tak bezgranicznie mu ufał? Po pierwsze, znał go osobiście. Pomoc nasza w imieniu Pana. Nie w jakimś filozoficznym tworze zwanym istotą wyższą, Bogiem, jakąś opatrznością, Bozią, jak to w pewnym infantylizmie naszej kultury określa się Boga. On znał Boga po imieniu. Pomoc nasza w imieniu Pana. On znał go osobiście, wiedział, jaki to Bóg, który się mu objawił i na którego objawienie on osobiście odpowiedział. Dopiero człowiek w takiej relacji z Bogiem, z konkretnym Bogiem, którego zna osobiście i który przez niego jest znany, może pokładać nadzieję.
Następny aspekt, który Dawid porusza w tym jednym zdaniu, pomoc nasza w imieniu Pana, który uczynił niebo i ziemię, pokazuje na to, jakim jest ten Bóg, który jest w osobistej z nim relacji. Nie jest to tylko jakiś pokonany słabeusz, który zawisł na krzyżu i dzisiaj nic nie może. Jest to Bóg pełen mocy i potęgi nad wszystkim, co wokoło. Tutaj akcentuje jego górowanie nad wszelkim stworzeniem. Nie może nic nam uczynić człowiek, nie mogą nic nam uczynić siły natury, tak zwana przyroda, kataklizmy i tak dalej, ponieważ po naszej stronie jest Pan, który uczynił niebo i ziemię. Pan potężny, który nad tym króluje. My dzisiaj, mając na świeżo wspominanie zmartwychwstania Jezusa, moglibyśmy dodać jeszcze brak lęku przed śmiercią, przed wszelkimi siłami nieczystymi, przed diabłem, ponieważ mamy za osobistego Pana, tego, który pokonał śmierć i pokonał diabła w zmartwychwstaniu. A więc praktycznie może korzystać z pomocy Boga tylko człowiek, który po pierwsze zna go osobiście, zna go po imieniu i po drugie wie, kim jest ten Bóg, że to jest rzeczywiście Pan nieba i ziemi, Pan życia i śmierci. Mając po swojej prawicy kogoś takiego, rzeczywiście nie możemy się bać ludzi, nie możemy się bać sił natury, nie możemy się bać sił zła, diabła, czy nie możemy się bać śmierci. Jeśli prawdziwie wierzymy takiemu Bogu, jeśli prawdziwie jesteśmy z takim Bogiem związani raz na zawsze przez krew Chrystusa, to cóż może nam grozić?